Siemaneczko, bez tego przedniego zderzaka to to wygląda jak, nie wiem co w sumie, ale jak nie Passat. Jakieś Audi, Skoda. Kurde, kolejny Passat mi się rozpierdzielił i to powiem wam szczerze, że jeszcze w niego zainwestowałem trochę. Masakra, a miałem jeszcze olej zmieniać, dobrze, tego już nie zrobiłem. Ogólnie można byłoby ten silnik jeszcze naprawić, ale no z miesiąc bym nie miał pewnie samochodu. No ogólnie musiałbym dać głowicę do regeneracji, kupić 4 wtryski, ale biorąc pod uwagę, że ten silnik ma sporo ponad pół miliona przebiegu, to chyba nie będę się już w to bawił i po prostu 1300 zł na złomie za niego dają. Co się dało, to już tu opierdzielone, sprzedane. Kupiłem jeszcze zaślepki EGR-u, miałem zakładać, <laughs> kurde, ja pierdzielę, no. No co zrobić? 6 miesięcy przejeździł. Miałem wcześniej takiego samego Passata, tylko że czarnego, ale jak jechaliśmy po KTM-a do Wrocławia, no to niestety <laughs> też wykitował, tyle że tam było praktycznie cały czas 180 cała trasa i wytopiło, stopiły się dwa tłoki i tak skończył żywot. W tym roku trzeci samochód, jaki złomuję, i to trzeci Passat. Już ostatni Passat, jaki miałem, no spoko samochody, ale już więcej Passata nie kupię, bez kitu. <laughs> Pierwszy Passat 4800, drugi Passat 3000 i ten Passat 5000, czyli tam wychodzi za wszystko praktycznie 12800. No i trzy Passaty po 1300 zwrotu, to tam będzie 3900, 4000. Kurwa, to jest, tam jestem z 9000 złotych w plecy przez ten rok na tych Passatach. Masakra. No tam wiadomo, że się wyjmie jakieś rzeczy, coś tam się, czy akumulator, czy coś, ale no jakby nie patrzeć, kurde. W plecy jestem tyle na tych sprzętach, że masakra. Ale z drugiej strony, jak się kupuje dziada za takie pieniądze już dojechanego, to czego to się spodziewać? A ładować pieniędzy też w to nie warto według mnie, bo to człowiek wymienia, a to już tak wszystko dojechane. Kiedyś chciałem taki silnik kupić i wymienić w jednym, ale silnik minimum 1800 zł. Tam dojdą jeszcze takie dodatkowe koszty jak olej, na pewno jakieś tam problemy zaraz będą, no, bo to nigdy nie jest kolorowo i mówię, się wyda ze 3000 zł, a ten samochód i tak nie będzie jeździł, to na złom dziada i znowu jakiegoś trzeba znaleźć. Teraz znalazłem takiego diesla z 10 roku, trochę nowszy samochód, zobaczymy. Ale powiem wam, że jak kiedyś policzyłem użytkowanie BM-ki przez rok, no to chyba też 7000 wydałem, tak żeby nie jeździć, nie? Bo to jak nie wspomaganie siadło, to pompa paliwa padła, to zaraz jakieś opony kupić, to kurde wtryski, to cewki, to świece. No niby takie nieduże, ale jak tak policzyć, to te nagrzewnice nie działała, to z wymianą tamtego i jeszcze pierdół paru zrobienie, to znowu 2000. I tak w sumie kurde, <laughs> bez kitu. A to wtedy ten zderzak połamałem, to za lakierowanie 3000 zapłaciłem i się nazbierało też przez rok, bo tak liczyłem, to z 7,5 to minimum.
Kurde, trzeba kupić teraz taki samochód, żeby to jeździło i naprawdę tak nie dokładać pieniędzy, bo dwa motory na handel mi przeszły za te pieniądze. No ale co zrobić, kurde. Życie zawsze mogło być gorzej. Jeszcze jest taki plus, że z tego czarnego Passata wycofałem OC, to mi zwrócili 600 zł i z tego też mi zwrócą 600 zł. No to jeszcze tak może nie będzie tragicznie, ale kurde, kolorowo też, nie? No dobra, to tyle. Siemano. Jakby ktoś chciał jakieś części, to tam pod Zambrowem będzie maszyna stała. <laughs> Na razicho.